Sprzedaż samochodów w skupie aut. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj mail i numer telefonu. Gdzie sprzedać uszkodzone auto? Nie jeden kierowca zadał sobie takie pytanie. Odpowiedzią jest nasz skup aut powypadkowych. Niektórzy może nawet parę razy. Drobna stłuczka w drodze do pracy, przerywająca myśl o niedopitej kawie, obowiązkach, spotkaniach, załatwieniach i liście zakupów, o której trzeba pamiętać po południu, a może po prostu samochód pewnego dnia nie odpalił? Gorzej, jeśli do wymiany szykują się kolejne części, a w tamtym miesiącu odwiedziłeś mechanika, mając nadzieję, że za wydane pieniądze oprócz napraw kupiłeś sobie trochę spokoju, przynajmniej na jakiś czas. Sami jesteśmy kierowcami i wiemy, że każda z tych sytuacji to problem, który im dłużej pozostaje nierozwiązany, tym jest powodem większej ilości niedogodności albo naiwnych finansowych kompromisów. W takim momencie zazwyczaj pojawia się myśl o sprzedaży takiego samochodu. Jak załatwić to najszybciej, najpewniej i najwygodniej? Skorzystaj z usług naszej firmy, która od lat zajmuje się skupem aut nie tylko używanych i sprawnych, ale również uszkodzonych, rozbitych czy zniszczonych, jednym słowem takich, które nie nadają się do jazdy bądź takich, które zagrażają bezpieczeństwu Twojej rodziny oraz innym poruszającym się po drogach. Jeśli rozważasz sprzedaż uszkodzonego samochodu innemu kierowcy, weź pod uwagę czas, który musisz poświęcić na znalezienie kupca i umówienie się z nim na spotkanie. Pamiętaj, że często takie transakcje nie kończą się w chwili zamiany auta za gotówkę. Nowy nabywca może kwestionować stan pojazdu i cenę, zwłaszcza jeśli liczy na doprowadzenie go do używalności niskim kosztem. W usługach naszej firmy mieści się profesjonalna wycena samochodu przez specjalistę rzeczoznawcę, dzięki której będziesz miał pewność, że uzyskujesz pieniężną równowartość tego, co sprzedajesz. Nasz skup samochodów jest również doskonałą opcją dla tych, którzy potrzebują pozbyć się starego samochodu z powodu kupna nowego. Szybko odzyskasz wolne miejsce w garażu, a dodatkowo gotówkę, która przyda się podczas załatwiania formalności związanych z kupnem, rejestracją i ubezpieczeniem wymarzonego samochodu. Nie zwlekaj i skontaktuj się z naszym skupem aut używanych jeszcze dziś. Co zrobić z rozbitym autem? O ile w przypadku samochodu, który jest używany i wymaga ciągłych napraw, można próbować odkładać moment pozbycia się go i udawać, że nie myśli się o kosztach poniesionych na usuwanie usterek, o tyle w przypadku rozbitego pojazdu jest tylko jedno wyjście: jak najszybsze usunięcie samochodu z przydomowego podjazdu i przetransportowanie go do skupu pojazdów zniszczonych. Co teraz? Co zrobić z rozbitym autem? Istnieje kilka możliwości wyjścia z takiej sytuacji, jednak większość z nich jest związana z dodatkowym kosztem, pochłania czas i nie pozwala tym samym na pozbycie przykrej pamiątki po wypadku lub poważnej stłuczce.
Nikt nie chciałby, patrząc codziennie na rozbity samochód, przypominać sobie o stresie związanym z tymi wydarzeniami. Oddanie auta na złom wymaga zorganizowania transportu i może oznaczać niepotrzebny wydatek. Jeśli nie chcesz się na to narażać, proponujemy Ci usługi naszej firmy, która zapewnia fachową obsługę ukierunkowaną na komfort klienta. To my przyjedziemy do Ciebie w odpowiednim dla Ciebie terminie i poniesiemy koszty transportu samochodu, którego chcesz się pozbyć. Można również zdecydować się na samodzielną sprzedaż części samochodu. Takie rozwiązanie wymaga jednak pewnej wiedzy i znów wiąże się z czasem potrzebnym na znalezienie kupców na poszczególne części. Szybkie działanie naszej firmy jest sprzymierzeńcem zarówno naszym, jak i Twoim. Tylko od Twojej decyzji zależy, jak wybrniesz z kłopotliwej sytuacji posiadania rozbitego samochodu, wygodnie, sprawnie i bezpiecznie, czy pozwalając, by sprawa ciągnęła się przez miesiące. Nie trać czasu. Pamiętaj, że zły stan samochodu nie zwalnia Cię z opłaty obowiązkowego ubezpieczenia OC. Weź pod uwagę wszystkie możliwości i pozwól sobie na rozsądną decyzję. Skorzystaj z usług naszej firmy, która pomoże Ci pozbyć się niepotrzebnego samochodu, oszczędzając czas, koszty i troskę o to, jak załatwić tę sprawę jak najlepiej. Skontaktuj się z naszym skupem aut za gotówkę, a przekonasz się, że sprzedaż rozbitego auta może być miłym akcentem po niefortunnej stłuczce lub wypadku. Co z autem po szkodzie całkowitej? Najpierw pytanie, czym jest szkoda całkowita? Obok szkody częściowej, czyli takiej, w wyniku której koszt naprawy samochodu jest niższy niż jego wartość, istnieje szkoda całkowita, która stwierdzona przez ubezpieczyciela oznacza, że pojazd w wyniku wypadku został tak bardzo uszkodzony, że nie nadaje się do naprawy lub koszty naprawy przewyższają jego wartość, musi trafić na skup samochodów niesprawnych. W przypadku szkody z winy innego kierowcy, aby orzec o szkodzie całkowitej pojazdu, koszty naprawy muszą wynosić 100% wartości pojazdu z chwili przed wypadkiem, natomiast w przypadku ubezpieczenia AC to zazwyczaj 70%. Dokładne ustalenia znajdują się w polisie ubezpieczeniowej i warto je sprawdzić jeszcze przed podpisaniem umowy z towarzystwem ubezpieczeń. Jeśli jesteś uczestnikiem takiej sytuacji, bądź czujny. Wiele zależy od Twojej wiedzy na temat ubezpieczenia Twojego pojazdu, a także marki i rocznika samochodu oraz tego, w jakim był stanie przed wypadkiem. Jeśli jednak szkoda całkowita została stwierdzona, a odszkodowanie wypłacone, działaj rozsądnie po to, aby sprawa zakończyła się dla Ciebie jak najkorzystniej. Być może znajdujesz się w sytuacji, kiedy jest szansa, że samochód mimo szkody całkowitej po mniejszej lub większej naprawie będzie nadawał się do jazdy. Czy na pewno? Zastanów się nad swoją decyzją. Mimo że mógłbyś wstępnie podliczyć koszty napraw, i tak nie jesteś w stanie przewidzieć, jakich napraw Twój samochód będzie wymagał w przyszłości. Lata doświadczenia naszej firmy podpowiadają nam, że Ty, tak jak wielu innych kierowców w podobnej sytuacji, zyskasz więcej sprzedając samochód do skupu aut powypadkowych. Stan techniczny ani estetyczny nie jest kryterium skupu pojazdu w naszej firmie. Możesz sprzedać nam każdy samochód rocznika późniejszego niż 2003.
Jesteśmy zainteresowani również kupnem samochodów nie nadających się do użytku, spalonych oraz na części. Doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, że pozbywanie się samochodu nie nadającego się do użytku stanowi kolejny problem i może być kosztowne. Często nadwyręża Twoja kieszeń i nerwy. Daj o siebie zadbać i skorzystaj z usług naszej firmy. Co zrobić z wrakiem auta? Bardzo często zdarza się, że firma ubezpieczeniowa nie pomaga w pozbyciu się wraku przy stwierdzeniu szkody całkowitej. Może się okazać, że łatwiejszym sposobem będzie pozbycie się wraku samochodu na własną rękę z pomocą zaprzyjaźnionego skupu pojazdów na części. Co zrobić? Najpierw czego nie robić z wrakiem auta. Nie pozwól, żeby zabierał ci miejsce w garażu, za domem, na podjeździe albo ukryty gdzieś na działce czy w ogrodzie. Nie daj sobie czasu, żeby przyzwyczaić się do tego, że im dłużej tam stoi, tym bardziej pasuje i właściwie wcale nie przeszkadza. Można go swobodnie ominąć, kosząc trawę. Nie wpadnij w pułapkę wymówek, że za koszt transportu trzeba będzie zapłacić, że do firmy zajmującej się skupem aut trzeba będzie dojechać, wcześniej się umówić, podpisywać stos dokumentów. W naszej firmie nie zapłacisz za transport, a to my przyjedziemy do ciebie. Bądź przed sobą szczery, czy naprawdę zamierzasz sprzedać go na części i ile to już trwa? Widzieliśmy wiele takich aut i poznaliśmy wielu ich właścicieli, którzy po skorzystaniu z usług naszej firmy i pozbyciu się wraków samochodów odetchnęli z ulgą i przyznali, że żałują, że nie zrobili tego wcześniej. Stan zniszczenia pojazdu nie jest dla nas istotny, nawet jeśli samochód stał przez kilka lat w szopie albo został spalony lub doszczętnie rozbity. To dobry moment, żeby podarować sobie trochę wolnego miejsca i spokoju, że w końcu załatwiło się sprawę odwlekaną tak długo. Dajemy Ci słowo, że nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak szybko przyzwyczaisz się do tego, że wraku samochodu już nie ma, tak jakby nigdy go tam nie było. To cecha przedmiotów zbędnych w naszym życiu. Co zrobić z wrakiem auta? Podpowiemy Ci, zapomnieć, nawet jeśli był Twoim pierwszym samochodem, ulubionym samochodem, samochodem, w którym odbyłeś swoją najdalszą podróż. Zrób miejsce na nowe wspomnienia, a Twoja wymarzona bryka niech odbędzie swoją ostatnią podróż na nasz skup aut używanych. Problem z wypłatą odszkodowania?